Bożą wolą jest, żebyśmy w sposób świadomy uwielbiali Go w codzienności, by nasze uwielbienie Boga odbywało się w sposób świadomy. Jest taka zasada w duchowym życiu: to, na co patrzymy, to, czego słuchamy, to, co adorujemy w naszej codzienności, na ten obraz się przemieniamy. Jeśli patrzymy jedynie na to, co ten świat nam oferuje i tym się karmimy przez cały dzień. Telewizorem, informacjami, wiadomościami, jakimiś złymi newsami, Dramatami z telenoweli argentyńskiej, to my się tak naprawdę przemieniamy przez sposób myślenia, przez sposób patrzenia, życia, funkcjonowania właśnie w ten obraz. Ale jeśli poświęcamy czas na czytanie słowa, poświęcamy czas na, na takie świadome, rozumne wykorzystywanie nawet naszego wolnego czasu, choć nie mówię tutaj o jakichś w ogóle takich astetycznych posunięciach, żeby w ogóle, nie wiem, nie oglądać filmów, seriali, czegokolwiek, to nie o to mi chodzi. Chodzi o to, by rozumnie decydować, co robimy, a co nie. I jeśli mamy czas każdego dnia na czytanie słowa, na modlitwę, na adorację, to przemieniamy się na ten obraz. Przemieniamy się na obraz Boży.